No z tym kijem go.
<laughs> Ty, mam pomysł.
No.
Weź tu stoją te dranki. Drzewa pocięliśmy. Weź jak zamachnij się jak...
No.
No wiesz co zrobić.
Ta oś to jest odlew, to nie jest tania rzecz.
<laughs> No ja wiem.
Czy to są jakieś jaja? Co on tam rzuca jakimiś kurna klocami?
<laughs> Jakie jaja, panie, co?
Co ty tam kurwa robisz? Ci wytłukę kurwa gnoju ty!
<laughs>
O, wujek!
Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii Brajan na wakacjach i dziś ze mną jest Sebek.
Witam serdecznie.
I słuchajcie, dzisiaj co? Dzisiaj taki dzień spokojny, chciałbym troszeczkę tamto siano może spróbować sprasować. Tam zrobię ze dwie belki tak dla testu, zobaczyć czy to się nadaje, czy nie, bo to leży już tyle czasu. W końcu trzeba to sprasować. No i dzisiaj też jest troszeczkę wyjątkowy dzień, bo w końcu może uda się zrobić to 60. Może nie do końca zrobić, tylko żeby mechanik przyjechał i ją zabrał i zaczął coś przy niej w końcu robić, no bo ona też już tyle czasu, widzicie, stoi tutaj, kurde, rozwalona. No i szkoda.
Co wujek, przyjedzie Adam?
No, możliwe, że przyjedzie, możliwe, że przyjedzie. Zaraz za niedługo do niego zadzwonię.
A co dzisiaj robimy?
No co, słuchaj, ja bym chciał, to może by się udało ze dwie belki zrobić, wiesz? Ze dwie belki.
Ze dwie tylko?
No tutaj mam, no.
A na co dwie?
No ze dwie belki tam, ze dwie, trzy, tak po prostu chcę wjechać, zobaczyć, czy to się nadaje, wiesz, do prasowania, nie?
Czemu tylko dwie? A, no dobra.
Czy to by się nadawało do prasowania?
Dobra.
A ty, Sebek, co ty możesz zrobić? Co ty możesz zrobić, Sebek? No co? Kurde, byśmy podpięli tura, to mógłbyś tam powoli te belki jakoś tak zwozić, nie? Po jednej tutaj gdzieś byś ustawiał.
Dobra. Dobra.
To wiesz co, podjedź tą 60 tutaj, ja ci odczepię tu gdzieś. To weź podjedź, ja bym tutaj ci to odczepił. I byś, wiesz, no tu, o tu, o tu, cofnij po prostu tak.
Gdzie podjechać?
Tylko podnieś, podnieś, żeby tu... Dobra, dobra, i tutaj podjedź. Ogólnie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie ma. I będzie fajnie, napiszcie hashtag naprawa może w komentarzu, przypnę wam serduszko, no bo no dzisiaj mechanik powinien ją zabrać. Zaraz zresztą no też zadzwonię, zobaczę, upewnię się, czy ma czas. Dobra, opuść, opuść.
Jak tam idzie?
Opuść, opuść, no już będzie dobrze, dobra, cyk. I teraz tak, do tura podjedź tutaj, o tu, tu, tu. Ja ci go przyczepię. I będziesz mógł sobie tam powoli po jednej belce zwozić. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobra, dobra. Dobra, glanc. To co, ja siadam, albo czekaj, najpierw zadzwonię może, co?
No zadzwoń wujek, zobacz jak tam.
Czekaj, to ja pójdę do domu, wezmę telefon.
Bo on to niesłowny.
No, pójdę do telefon w domu mam, to czekaj. Dobra, gdzie ten komórka? Dobra. Dobra, czekajcie, gdzieś tu miałem ten numer. Dobra.
No, halo? Halo? Łączyć?
Halo?
O, halo. Słuchaj, dzwoniłem do ciebie ostatnio. Miałbyś czas dzisiaj podjechać lawetą?
A kto mówi?
No, jak to mówi, no. Ale to co, nie poznajesz po głosie?
Halo, słychać?
Halo?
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 Poczekaj, podejdę do okna, bo ja coś nie słyszę, tutaj zasięgu nie mam. No, halo.
Dobra, to... No. Słuchaj, miałbyś czas podjechać dzisiaj lawetą tutaj do mnie? Po tą 60?
A, aha. No.
No, to co, byś podjechał?
Po 60.
Nawet nie wiem, no... Nawet nie wiem, no za niedługo możesz podjechać, bo ja tutaj cały czas będę...
Kurne, trochę roboty mam, no ci powiem, a ona ci potrzebna, ta?
O kurde, no przecież no, ja ile czasu czekam, ile ona jest rozwalona. Przed żniwami, słuchaj, już ona była rozwalona, nie? To co? Da radę przyjechać czy nie? Coś ten zasięg gubi tam.
O.
Halo?
Halo?
O, dobra, no coś tam jest. To co? Jak będzie?
No to jadę tam.
No dobra, to jak przyjedzie. Dobra, to dawaj, to przyjeżdżaj tutaj tego. Ja będę za stodołą jak coś, to przyjdź za stodołę, bo ja tutaj będę prasować. Halo? A, dobra, już rozłączył się. Dobra, no to widzicie, no ciężko się dogadać, bo tam zasięgu coś nie łapało, no to już trudno, ale dobra, powinien dzisiaj przyjechać, także w końcu może coś się ruszy z tą 60. Dobra, Sebek! Sebek!
Co?
Pewnie przyjedzie, wiesz? Pewnie przyjedzie, nie wiem, bo ciężko się było dogadać, bo zasięg coś nie łapał.
A, może popiół idzie.
A może i tak będzie, wiesz? Może i tak będzie. Dobra, to co, ja siadam, będę tam próbować pracować, jak coś, jak belkę wypuszczę.
Dobra, dobra, to do roboty.
Jak belkę wypuszczę, to o tu przywoź i tutaj ustaw.
Dobra, dobra, dobra.
O tu do tego stogu. Dobra, to ja już wsiadam i spróbuję. Co widzowie, no zobaczymy jak to będzie szło. Odpalamy. Chociaż troszeczkę sprasować. No, już prasowaliśmy siano na odcinkach, ale czemu by tutaj jeszcze nie sprasować? Jak jest robota, to odpalam kamerkę i słuchajcie, i nagrywamy tutaj. Warto by było, bo patrzcie, tu są te pokosy i żeby to się nie zmarnowało. Kurde, musiał jechać tam na początek, ale to mi się nie chce, to gdzieś tutaj zacznę. O, to opuszczam. Dobra, troszeczkę obrotów. I powoli, powoli trzeba, żeby to... Co? Idzie, kurzy się, to znaczy, że suche, nie? Kurzy się, to znaczy, że suche. Czekaj, idzie to tam? Muszę sprawdzić, jak to tu... W miarę idzie. Co, Sebek, może ty chcesz popracować trochę?
A mogę poprasować chętnie.
Bo ty lubisz chyba, co?
Trochę lubię, no.
<laughs> No dobra, to dawaj, to chodź. To poprasujesz trochę, ja tu będę patrzeć, ja chcę zobaczyć, jak to idzie. Dawaj, usiądź, no i ja...
Dobrze idzie, gdzie tu się podtegowuje?
Dawaj, dawaj.
Tu wszystko podtegowane już?
Już podtegowane, tylko jedź, ja chcę zobaczyć, jak to zbiera mniej więcej. Nie no, suche, czekajcie, ja sprawdzę, czy to suche. No...
No jest suche, dobra, można śmiało prasować. O, zaraz chyba belka będzie. O, bo tu walne pokosy są, słuchajcie, bo ja to zgrabiałem, wiecie, tak w jedną, na dwa razy jakby brałem. A nie, tutaj, czekaj, na dwa razy.
I co, wujek, będzie dobrze?
No tak. O, elegancko, czekaj, sprawdzę. No ty, ręka mało co nie wchodzi, także dobrze ubite. I co, słuchajcie, dobra, to ja podjadę tą 60, wezmę tą belkę i gdzieś tam ułożę kawałek, aby dzisiaj zrobić, później tam pod wieczór ja w sumie mogę też podjechać, to sprasować, a za stodołą to ja tam się nie boję, nie trzeba szybko zbierać, bo i tak przecież to jest za stodołą, także raczej nikt nie powinien ukraść. O, ty, zasuwa, Sebek.
A no, jedzie, jedzie.
Dobra, o, idzie, czekaj, ja wysiądę do niego. Halo?
Dobry, panie Adamie.
Siema Jarek.
O, siema.
A kto ty jesteś?
No, tam.
To Sebek, Sebek.
A, Jarek, se.
Przyjechał do mnie Sebek, tak wiesz, pomóc trochę, o.
No, cześć.
No, witam, panie Adamie, witam.
No.
Witam, siema Adam, to co? Da radę to 60 tam.
Co?
Co?
Co ty ode mnie, człowieku, chcesz?
Człowieku, no 60 naprawić trzeba.
To chodź mnie dupy nie zawracaj, bo ja nie mam czasu.
No wjeżdżaj na podwórko, ja czekaj, tylko 60 zgaszę, nie?
No.
Widzicie, widzowie, widzę tutaj nerwy ma, ale to spokojnie, ja idę na podwórze, tam się dogadamy, mam nadzieję.
No, no.
Zgaszę tylko. Dawaj Sebek, zgaś ciągnik.
No.
Zgasiłeś?
Zgasiłem.
Gdzie ty jesteś? Na podwórzu już?
Ja na podwórzu.
Czekaj. Idę, czekaj, idę. Dobra, o, tutaj gdzieś Sebek. O, dobra, to witam jeszcze raz.
No.
Witam, szufla. Słuchaj, no i tu będzie chodzić o to mi 63 PK.
Proszę. No, no.
Da radę coś?
Wujek popsuł i teraz o, nie chce naprawić.
3PTU, to lip.
No ja popsułem.
Pan Adam to się zna, to naprawi.
Ta.
To tu naprawdę. To na jeden dzień roboty,
Ta, na jeden dzień
O.
kurna, ja myślałem, ty tak
roboty.
Pan Adam to ma wprawę.
mówiłeś, mówiłeś, ale tu rozwalona cała, to ty tutaj co, ona odpala czy nie?
No czekaj, spróbujemy, bo na niepalona dawno było.
Ja zobaczę, bo ja ty tam nie wiem, ja ci tobie nie wierzę.
No. Człowieku, ale to moja 60, ja tu.
Człowieku, to zaraz odpala. Co to?
Ty, co ty mi tu bieg wrzucasz? Nie wrzucaj, nie jedź, bo to...
Ty skrzynia popsuta.
Widzisz, to na raz zapaliła, no to po takim czasie stania na raz się udało.
Pali, widzisz, dobrze pali. Tutaj to co tu, o, ten, o, ja widzę tutaj ta oś, tak?
No tu będzie trzeba, słuchaj,
Tu drążek pewno pogięty, tu turbinę nawet ma ona?
A jak? A co ty sobie myślałeś?
Kurna. Ale pali dobrze u człowieku.
Człowiek. No dobrze pali, ale no powiedz mi, jaki to koszt by był takiego naprawienia.
I kabina, to ja... A panie, a kabina jaka? Ja ci mogę, rozumiesz, to obciąć i będziesz miał bez kabiny.
A jak bez kabiny?
To za darmo ci mogę obciąć o to.
Ja to jest A dziękuję bardzo z takiego interesu.
Bo to chcesz kabinę, tak?
Tak. Musi być.
Nowe kabiny, no to kup nowe kabinę, mnie przywieziesz, przywiozę mi to ja założę.
No jak nową kabinę, jak tu wystarczy, słuchaj, szybę zmienić. Jak no...
Szybę! No to szybę przywieź.
Wujek bez kabiny może i lepiej by było.
Nie, nie, musi być Sebek, bo to na zimę czy coś na jesień to...
Przywieź szybę, rozumiesz?
A.
Przywieź tę szybę mnie.
Ja szybę przywiozę i będzie dobrze.
Ja to wkleję, ja to się znam, ja tutaj na tym zęby zjadłem, na tym.
Ta, ta. Abyś mi tu naprawił ten przód, to będzie dobrze. Dasz radę czy nie?
No, ta, tu ja widzę, tu jeszcze mocno obciąż. I maska widzę pogięta, to tam ten przód to się kupi, bo to tam, ja to będę w mieście, to kupię to.
Troszkę. No dobra, tylko słuchaj, jak to wygląda z tym.
I tę kratkę, i ten przód.
Z pieniędzmi.
No ja tam nie wiem, ile to stoi. Kurna.
<laughs>
Części, nie wiem ile części tam by byli kosztowali, no i ile tam.
No.
Do tego to się nie wyprostuje, to trzeba nowe kupić. To nowe kupić, bo to pogięte to nie, nie.
Ja nie wiem, czy ty się rozumiesz na robocie.
Tu ten drążek zmienić, a luzy miała czy nie miała luzów?
Nie miała, przedtem nie miała, no.
To by jeszcze nie miała, tak?
No ale to przedtem. Teraz nie wiem.
To co tego, ten drążek zostawić, to tylko końcówki pozmieniać, tak?
No to tu o, wyprostować, nategować, żeby prosto było, żeby jeździło i będzie dobrze.
To pozmieniam końcówki, bo to...
Widzisz, a do niej też tura, o, konsola tutaj jest.
No.
Wszystko.
No dobra. Będziemy o pieniądze gadać, rozumiesz, przy odbiorze, ja tam podliczę, to zobaczę ile...
No przy odbiorze to ja bym musiał wiedzieć, ile mniej więcej szykować, no bo co? Jak za drogo, to niech ona stoi.
O Jezu, toż to jest, rozumiesz, 60, to nie trzeba tam dużych pieniędzy, no.
No to co, za darmo da radę?
Za darmo to nie, no tam. Ile to tam, no kupić te maski, no z 1000 pewnie będzie trzeba dać, no.
A flachę.
O, czekaj, ja tu muszę sepkiem.
Bo to tłumik jeszcze, a to tłumika to pogięty jakiś.
No dobra, dobra, można prosić, ja tutaj na chwilę.
To się obetnie.
No wujek, może pogadamy.
Ja tu na chwilę pogadam, czekaj, czekaj. <laughs> Przeproszę na chwilę.
Chodź wujek, pogadamy.
Dobra, dobra.
Dobra, chodź.
Ty wujek, on chce cię w bambuko zrobić, tak.
Ty, Sebek, on nas chce okantować. On chce nas okantować chyba, ty.
On w bambuko chce wujka zrobić, to jest jakiś oszust.
I powiedz mi, co ja mam z tym fantem robić, Sebek?
Nie wiem, tam taki kij leży. Może tym kijem go.
<laughs> Ty, mam pomysł.
No.
Weź tu stoją te dranki. Drzewa pocięliśmy. Weź jak zamachnij się jak...
No.
No wiesz co zrobić.
Nie no, może mu odejdzie ten pomysł.
Nie.
Dobra, idź z nim targuj, cicho.
Weź tutaj.
Idziesz tu? Bo ja nie mam czasu.
<laughs> Moment, moment, moment.
No.
Moment. Sebek, weź to drankę i mu w ten samochód rzuć.
A dobra, dobra, dobra.
Dobra, <laughs> dobra, to czek tak po cichu.
Dobra, to idź targuj, dobra, targuj.
Dobra, po cichu, no. Dobra, jest, <laughs> słucha pan, tu da radę może, przepraszam, da radę tu może jakoś tak, tani może coś by gwiznął.
Panie, pytasz się za robotę czy ze wszystkim?
O! Ze wszystkim już, no.
No człowieku, ten przód, rozumiesz, oto całe ta siatka, o tu, gdzie ty jesteś, cholera?
Przepraszam. No. No. Tu. Tutaj, no.
To kosztuje ze 150 zł. Ta oś to jest odlew, to nie jest tania rzecz.
<laughs> No ja wiem.
I to są jakieś jaja?
Co on tam rzuca jakimiś kurna klocami?
<laughs> Jakie jaja, panie, co jest?
Co ty tam kurwa robisz? Ci wytłukę kurwa gnoju ty!
<laughs>
O, wujek!
Ty! Zostaw młodego, ty! Zostaw go!
Nie, ja nie wiem, to jakaś afera jest.
Nie, nie mogę!
Panie, ja mam to zabierać czy nie?
O Jezu.
Bo ja tu nie będę tutaj, ja mam roboty dużo, ja takiego złoma to nie będę robił.
Nie, dobra, dobra. O, głupie zabawy, dobra, chodź, chodź. Młody nie wiedział, co robi, chodź. <laughs> Słuchaj, <laughs> chodź, Sebek, chodź, już on cię nie będzie ganiał.
Panie, gadaj mi, bo ja nie mam czasu nic siedzieć.
Dobra, dobra, słuchaj pan, gaś to, bo ja co, na wodę to nie chodzi. <laughs> No dobra, no to tak. Słucha pan. Bierze pan to, dogadamy się co <laughs> z ceną, to się dogadamy. Mam nadzieję, że się dogadamy, nie będzie <laughs> żadnego problemu, aby dobrze było zrobione, ja zapłacę. Tylko żeby tak po bożemu było zapłacone, nie za dużo.
O, ja myślę, ja tu widzę tu i to przegięte, kurna, to.
I tu też, no.
Za dużo. Ja tam tyle, ile trzeba, to biorę, tam to nie serwis, ale kurna, tu jest części dużo kosztuje, tu maska ja widzę pogięta.
No tak.
To nie jest tego, ile wejdzie, to wejdzie, zapłacisz, a jak nie, to rozumiesz, o...
No ja wiem, dobra, no to słuchaj, to rozkładaj.
Na złomie wywiozę, kurna.
I co, wujek dogadani?
Tak, będzie dobrze, będzie grało, jakoś się tu dogadali.
Dobra, ładuję to. To wjedziesz tym, czy ja mam wyciągarką? To ja...
Ty, ja wjadę.
To wjedziesz prosto, to tam, kurwa.
Wjadę, otwieraj to pakę. Otwieraj pakę, <laughs> ja wjadę. Chodź sobie na chwilę, chodź, chodź, chodź. Chodź sobie, chodź. Dobra, to zaraz.
Coś.
No. Dobrze, żeś zrobił.
Jest to, kurna, wjeżdżaj, bo ja nie mam czasu.
No, pogiąłem.
Dobra, wjeżdżamy.
Ten, cały ten przód.
No.
Szybę co.
<laughs> Dobra, jedziemy, wjeżdżamy, czekaj. Tylko powolutku, tu trzeba, bo tu... O! Tak powolutku wjadę. Dobrze tam idzie?
Dobrze, dawaj.
O, aż się przód podnosi.
Nie skręcaj bardzo, bo to tu...
Nie skręcam, nie skręcam, ja tu na prostego jadę, tylko że to... O.
O kurna.
Idzie tam, idzie?
Idzie.
O, Boże kochany, dobra, idzie, wchodzi, dobra, git. Ile tam jeszcze podjechać?
Jechaj do końca tu.
Powiedz mi, ile tam.
Dawaj jeszcze.
No.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze.
Dawaj jeszcze. Dobra, stój.
Dobra, gaszę. I co, słuchaj.
Ja nie będę tego spinał, nie będę tego spinał, ja tu wezmę klina, tylko rzucę pod koła i dobra.
Ty! No to... No weź, rzuć klin pod koła i będzie dobrze.
Klina.
A słuchaj, długo to myślisz ci może... <laughs> Długo ci myślisz to może zająć? Tam wiesz, wszystko tego, naprawić to i tak dalej.
O!
Ile ci może zająć, to wiesz, naprawa no tego.
Szczerze.
No.
Nie roboty mam, ale jak tego, to ci to będziesz miał pojutrze do odbioru.
Stówki. Pojutrze już? Oj, coś...
Tak, to jest kurwa. To nie.
Ty, coś ty źle mówi, nie wiem, coś chyba popiłeś.
<laughs>
<laughs>
Co ty tak cicho gadasz?
Dobra, ja idę. Nie będę dyskutował. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, ale czekaj, no bo ja mam wiedzieć, kiedy dzwonić się dopytać, no.
Ja jak będzie dobrze, to zadzwonię i dobra, i przyjedziesz zabierzesz. Ja ci nie będę wiózł tego, bo to sprawne będzie do tego. Że zajedziesz na kołach, to daleko nie ma przecież.
No dobra, no to słuchaj, no to co?
No.
To trzymaj się, dzięki jeszcze raz, szufla.
No na razie,
Zdrowia,
Do
dobra.
zdrowia.
widzenia.
No cześć.
Dobra robota będzie, to tam bimbru bańkę dam. No, na razie.
Na razie.
<laughs> Sebek, ja pierdzielę, żeś mu tam narzucał.
No narzucałem.
O, dobrze, że szybko uciekał.
O, o.
O!
No uciekałem.
Żeby on powoli jechał, bo to jak spadnie, to...
On zaraz w domu leży, bo to... On chyba wczorajszy.
Ty, on chyba dzisiaj serio coś popił. Wczorajszy chyba, tak jak patrzę, dobra.
Wczorajszy.
Żeby on powoli jechał, żeby mi to nie spadło, bo...
On bramę to trafi? Klin mu się od tego.
Dobra, pojechał. Co, Sebek?
Ojej.
Chodź jeszcze tam do roboty trochę.
Co, taka cena to za duża cena? Chyba nie za duża.
Nie, no dobrze będzie, dobrze będzie. Tam ludzie gadali, że on w porządku, tam, ale on, ja...
Dobrze robi.
Dobrze, w porządku, ale on to kawał łobuza ci mówię. Kawał łobuza, ja słyszałem już.
O, może trochę.
Kawał łobuza i on rozbójnik jest, ale to tam... Nieważne, nieważne. Dobra, co ja tutaj wezmę tą belkę, weź jeszcze sprasuj ze dwie i będzie dobrze. Ja tutaj ją odwiozę i będzie super.
Dobra, dobra.
No co, zobaczymy widzowie, ile to będzie trwało wszystko, ile i za ile on tam mi to naprawi, ale... O, ja cię kręcę. Znowu zapomniałem, Sebek.
No, co tam trzeba?
Znowu zapomniałem, że tu trzeba obciążenie.
O!
Cholera jasna, po co ten gruber był odczepiany? Po coś on był tam założony chyba. No co, tak jak mówię, no zobaczymy, ile to wyjdzie końcowo i jak robota będzie zrobiona pod względem jakości, bo to też się liczy, to nie ma to...
<laughs>
O, ja, co on mnie tu, jak ty to postawiłeś, Sebek? Ja pierdzielę, nie zauważyłem. Dobra, trudno. Mam nadzieję, że będzie dobrze zrobione na jakiś tak dobry i przede wszystkim zrobione szczegółowo. No i przyłożone troszeczkę pracy, nie? A jak on tam młotkiem będzie stukał mi w to, to nic z tego nie będzie. No ale zobaczymy, bo ta 60 naprawdę, ten trzypek jest mi potrzebny, on ma dużo mocy. On turbinkę ma, także wiecie, to zasuwa, to nie jest jak ta, nie? Ta może lepiej wygląda trochę wizualnie, ale co z tego, że to lepiej wygląda wizualnie, jak tamta lepiej chodzi, no. Dlatego szkoda mi jej, żeby ona stała, albo żeby na złom oddać, albo żeby komuś za grosze oddać. No to taki interes to mi nie jest do niczego potrzebny, no bo wolę ją zostawić, troszeczkę zapłacić, ale żeby była na gospodarstwie i żeby robiła cały czas, nie Sebek? No.
Dokładnie, bo sprzęt to musi robić.
Sprzęt musi robić, no.
Na siebie zarabiać. Co jeszcze więcej trzeba tego, tych belek?
Ile zrobiłeś?
Trzy.
Trzy, no dobra, to starczy na razie na test. Na test starczy. Teraz pójdziemy jeszcze coś tamtego. A na razie niech jest. Później to się sprasuje. Tak jak mówię, wieczorem gdzieś pojadę i to... No i to sprasuję. Ty, a ło, to kurde, jak to dobrze sypie tu. Ja myślałem, że to wklepało.
No.
Czy sypie. Dobrze, duże pokosy. A spróbuję, test zrobię, czy dwa na raz da radę? Da radę dwa na raz?
Może i da radę.
Jak myślisz?
Może.
Czekaj, ja tu podjadę, zobaczę.
Chyba da radę.
Podjadę, zobaczę, czekaj. Cyk. Dobra. Cyk. Dobra.
O, da radę, da radę.
O! Człowieku z obciążeniem, ale że tur dał radę to podnieść?
Będzie szło.
No powiem ci, że fajnie, fajnie. Dawaj tam na podwórze. Dawaj.
Dobra, idę.
Ciągnik niech stoi tutaj, nikt nie powinien go zabrać. Tak myślę. Ładowarkę muszę oddać temu koledze, ale na razie tam dzwoniłem. Chciałem przyprowadzić, ale mówił, że na razie nie potrzebuje.
A ta ładowarka to kogo? Bo ona już długo stoi.
No, koleżki takiego nie znasz, Sebek. O, ale tam walnąłem same hamulce. Nie znasz, Sebek, taki koleżka mój, ale dzwoniłem do niego, czy przyprowadzić. On mówi, że na razie niech stoi, że mu tam niepotrzebna na razie to. Bo on ma dwie, jeszcze jedną taką nowszą trochę ma.
A. Jakiś bogaty, bo takie duże sprzęty.
Troszeczkę tak, tylko że mu potrzebne ładowarki, bo tam jeszcze na usługach robi. Dobra, na razie tu sobie stanę.
Aha, aha.
Dobra. To co, widzowie, no słuchajcie, no zobaczymy, jak te sprawy się wszystkie potoczą z tą 60. I jak będzie dobra, no to już niedługo pewnie będziemy robić nią w polu razem tutaj z Sebkiem. Także to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, stawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, no i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. Kto jeszcze nie ma, sprawdźcie, czy macie, bo to jest ważna kwestia. A ja się z wami żegnam. Dzisiaj ze mną był Sebek.
Żegnam was i pozdrawiam Adama.
Kogo?
Adama.
Koleżka jakiś?
Mechanika.
A, mechanika Adama.
Nie no, mechanik.
No dobra, no to trzymajcie się i do kolejnego. Siemaneczko.